Sbagliare un calcio di rigore, suonare prima di Coldplay, forse sì, forse no, almeno tu hai sempre ragione. Quante domande ti farei, dimmi di sì, dimmi di no. Ho un tatuaggio da rifare perché non mi piace più, a volte ho l'ansia che mi sale, che mi sale. La cosa che mi fa incazzare è quando non mi parli più e il mondo sembra tutto uguale, tutto uguale. Io mi fido più di te che di me, che dei miei, dei D J. Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco. È un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore. Questa non è Ibiza, Festival Bar con la cassa dritta. Ti sto cercando ma è nebbia fitta. Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco. Io sto distratto e tu sei seria, ognuno tra i pensieri suoi, forse sì, forse no, mi parte il basso dei Righeira. Se vado incontro agli occhi tuoi, ai, ai, ai. La cosa che mi fa incazzare è quando non rispondi più e a volte ho l'ansia che mi sale, che mi sale. Io mi fido più di te che di me, che dei miei, dei D J. Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco. È un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore. Questa non è Ibiza, Festival Bar con la cassa dritta. Ti sto cercando ma è nebbia fitta. Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco. Vorrei spiegarti quanto mi manca Moroder nell'anima. Mi parte la cassa eppure sto zitto, Italo disco. Questa non è Ibiza, Festival Bar con la cassa dritta. Ti sto cercando ma è nebbia fitta. Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco.
Suona Italo disco. Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco.
Szanowni Państwo, również Stary Sącz jest obecny w Olszance i wspiera Filipka przez to, że obecnością, ale i przed nami wystąpią za pół godziny górale czarni z Przysietnicy i myślę, że to też będzie wielkie wsparcie dla, dla tego młodego człowieka, Filipka, który po prostu potrzebuje naszej pomocy i pomagamy mu, jesteśmy z nimi. Cieszę się, że, że, że jesteśmy tutaj wspólnie w Olszance i będziemy go wspierać.
Witam, jesteśmy z Obizy. Przyszliśmy tutaj wesprzeć Filipka. Pozdrawiam wszystkich.
Jako zespół wokalny Czarnych Górali z Przysietnicy pragniemy podziękować za miłą gościnę, że mogliśmy tu wystąpić i wspomóc właśnie tak szlachetnego, takiego wielkiego wojownika Filipa Kurowskiego. Jest to dla nas wielki, wielki zaszczyt i dziękuję właśnie całemu zespołowi, że jak chórem jednogłośnie powiedzieliśmy, występujemy, pomagamy. I myślę, jak my jesteśmy wielcy, tak Filip Kurowski jest bardzo, bardzo wielki. Gratulacje dla rodziców, dla całej rodziny, że ma tak mocne wsparcie, taką opiekę. No i myślę, że my taką malutki kroczek w tej właśnie dużej walce w przyszłość, my zrobili ten pierwszy, pierwszy krok. A jesteśmy zespołem, który też stawia nie pierwsze kroki, bo on dopiero tam próbuje raczkować, ale tak mówię, wspólnymi siłami udało się i wspomóc, no i tam nasz też Przysietnicę pokazać. Dziękuję bardzo.
Dlatego my też bardzo, chociaż w taki mały sposób e, chcemy podziękować za wsparcie, za to, żeście przybyli, no i wsparliście nas.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
No.
Dzień dobry. Jesteśmy z Przysietnicy, zespół Czarnych Górali. Przyjechaliśmy wesprzeć w, w naszym występem chorego Filipka. Zapraszamy.
Moi drodzy, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie. Jesteśmy w Olszance. Nazywamy się Kapela Rąbanka i mamy przyjemność dzisiaj zagrania wspaniałego koncertu dla naszego kochanego Filipka. E, Moi drodzy, my jesteśmy z okolic Mordarki, z okolic Łukowicy, z okolic Przyszowej, troszkę Iwkowej. I co, pokrótce mogę powiedzieć, że zespół stworzył ojciec, można powiedzieć, z synem. Tutaj chłopaki do nas dołączyli i w tym składzie gramy już dla Was od dwóch, można już powiedzieć prawie trzy lata. I co, dzięki uprzejmości rodzicom Filipka mamy dzisiaj właśnie możliwość zagrania tutaj w Olszance wspaniałego koncertu charytatywnego. I co mogę powiedzieć, warto pomagać, my pomagamy, dokładamy swoją, swoją cegiełkę, swój grosik, można powiedzieć.
I zachęcamy Was wszystkich do właśnie pomagania Filipkowi, bo jest to wspaniały, wspaniały dzieciaczek, pełen właśnie humoru, pełen, y, można powiedzieć, energii i naprawdę warto, i jeszcze raz powtórzę, warto pomagać. Dziękujemy, dziękujemy. Tak.
Mam taką też nadzieję.
Na pewno powiesimy sobie na ścianie, bo jest to dla nas naprawdę bardzo miłe. I jeszcze raz z całego serduszka w moim imieniu i całego zespołu dziękujemy.
My też bardzo dziękujemy. Dziękuję wszystkim za, za to, że w ogóle przybyli. Ludzie, którzy nas nie znali, po prostu potrafili przyjść, wesprzeć nawet tą małą cegiełkę, pomogli nam zorganizować tą całą imprezę. Z całego serca naprawdę dziękujemy, bo to jest naprawdę dla nas bardzo, bardzo, bardzo dużo, bo Filip wymaga ciągłej, ciągłego leczenia i na każdym kroku po prostu, no nie ukrywajmy, pieniądze są potrzebne i każdy grosz po prostu dla nas jest na wagę złota. Z całego serca pragniemy podziękować wszystkim, którzy przybyli, którzy nas wsparli w, tak, w tym okresie, zespołom, którzy nie zostawili nas obojętnie, tylko przyjechali i wsparli nas, ludziom, którzy z dobrym serduszkiem przyjechali. Dziękujemy bardzo.